Hej, siemaneczko, witam cię bardzo serdecznie, widzę na czwartym odcinku z serii ABC skinów CSGO. W dzisiejszym odcinku będziemy obgadywali temat floatów i scratch patternów. Tak, odróżniamy to od normalnych patternów. Będzie jeszcze piąty odcinek, gdzie będziemy obgadywali dopplery, marble fade'y, slaughtery i wiele, wiele innych jeszcze patternów. Dzisiaj się skoncentrujemy na float rate'ach, bo jest to bardzo również ważny temat, przez który, można powiedzieć, dużo traderów zarabia bardzo dużo pieniędzy na niewiedzących ludziach, którzy znowu tracą bardzo dużo pieniędzy, bo się po prostu nie znają, tak? Więc jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Również ważne były pierwsze trzy odcinki, czyli pierwszy odcinek, jakie są scamy CSGO, jak się przed nimi zabezpieczyć, czyli najważniejszy. Drugi, na jakich stronach się wymieniać, na których się opłaca, na których się nie opłaca, jak działają i tym podobne. Trzeci odcinek, gdzie te skiny później sprzedawać, żeby za prawdziwe pieniądze dostać wynagrodzenie prawdziwych pieniędzy. I dzisiaj jesteśmy na tym czwartym odcinku. Zacznijmy najpierw od pierwszej, najbardziej ważnej, istotnej rzeczy, którą chyba każdy z wie. Niektóre skiny, czy tam większość skinów ma pięć stanów. Factory New, czyli fabrycznie nowy. Minimal Wear, lekkie zużycie. Field Tested, to teraz już nie pamiętam, jak to po polsku było, a w sumie sobie klikniemy, zaraz sobie przypomnę. Po testach bojowych, dokładnie, po testach bojowych. Później jest mocne zużycie, czyli well worn i najgorsze jest battle scarred, czyli po ciężkich walkach. Każdy skin, znaczy nie każdy, ale każdy skin ma coś z tej kategorii. Niektóre skiny mają tylko Factory New, Minimal Wear, inne mają już tylko Field Tested, Well Worn, Battle Scarred i tym podobne, ale tego przejdziemy później. Bo najpierw wam wytłumaczę w ogóle, jak działają te floaty i o co w tym chodzi. Więc zależnie od skina, to floaty się zaczynają od 0.000000 i lecą aż do 1.00, czy tam do 1 po prostu. Jak można powiedzieć, jest skin otwierany ze skrzyni albo tworzony w kontrakcie upgrade'owym, to jest tworzony tak zwany float. To jest randomowe obliczanie od skali, od, można powiedzieć, od tego do tego i jest po prostu gdzieś tam pomiędzy tworzony, żeby też unikatowy. Zdarzają się też duplikaty, ale to jest bardzo, naprawdę bardzo, bardzo rzadkie, może jest ich chyba 5 czy 6 sztuk, nie licząc tych skinów, które w bardzo dawnych czasach zostały duplikowane podczas tych czasów, gdzie jeszcze Steam zwracał ludziom swoje przedmioty. Myślicie teraz, no to fajnie, okej, no to powiedz mi, czemu jest niekiedy tak, że niektóre skiny są znacznie droższe, znacznie tańsze i tak dalej? Bo ta dystrybucja tych floatów nie jest taka, że po 20% każdego skinu, tylko jest całkiem inna. Fabrycznie nowy na przykład, Factory New leci od 0 do 0.07, czyli 7% wydropionych z tych skinów jest w stanie Factory New, czyli rzadkość ich jest wielka, bo jakby mówię, na 5 skinów to każdy powinien mieć 20%, to jest 7%, czyli jest bardzo rzadka. Natomiast jak już przejdziemy do Minimal Wear, to jest między 0.07 a 0.15, czyli 0.08 już różnicy, czyli jest Troszeczkę mniej rzadki od Factory New, ale mimo wszystko rzadszy. Potem przechodzimy do Field Tested. Field Tested, który już najbardziej rozległy ze wszystkich, leci od 0,15 do 0,38. To też oznacza, że Field Testedów jest bardzo, bardzo dużo, bo pomiędzy w tym przypadku 23, od 0,15 do 0,38 jest 23, czyli można powiedzieć, że na jednego fabrycznie nowego, na powiedzmy dwa fabrycznie nowe i jeden minimal wear, na trzy takie to jest 9 takich. Albo na jednego takiego są trzy takie, w sumie tutaj podobnie. Później jest Well Worn, który też jest bardzo rzadki, bo jest od 0,38 do 0,45, czyli też jak Factory New 0,0,7 różnicy. No i na koniec Battle Scarred, który w przypadku naszego tego skina jest 55%, bo od 0,45 do 1,0. Czyli można powiedzieć, że co drugi taki skin jak wypada, to jest w tym stanie i później Field Tested, Minimal Wear, bądź Well Worn i Factory New. To już jest taka jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o rzadkość. Że po prostu niektóre skiny są rzadsze. Więc jeżeli też zobaczycie sobie na przykład Field Tested i Well Worny, to bardzo, bardzo często są w podobnej cenie, ale jest ich po prostu znacznie mniej. Tu jest na przykład to mocne zużycie, jest 60 sztuk. W przypadku Field Tested jest 75, ale to powiecie, to wcale nie jest taka duża różnica, bo ci ludzie, którzy ogarniają, i to jest większość, nie chce Well-Worna, bo po co brać coś w bardzo podobnej cenie, jak można mieć troszeczkę droższe, ale znacznie, znacznie lepsze. No, to tyle na temat dystrybucji stanu po prostu skina, od najlepszego do najgorszego i jak to później wygląda, bo te floaty oznaczają tak naprawdę stan, bo to, że skin jest Factory New, nie znaczy, że wygląda tak samo jak każdy inny, albo Minimal Wear, Field Tested nie jest tak, że jest 5 skinów i wygląda tak samo każdy w kategorii, tylko zależy to wszystko od floatu. Dam wam przykład skina Factory New. To jest ładne i to jest najniższy możliwy float, ale jak już ten float troszeczkę pogorszy, to dam 0,6, to już widzicie, że tutaj i tutaj gdzieś haratania się zaczęły. Na przykładzie Field Testera będzie to znacznie lepiej widzieć, bo to jest najlepszy możliwy field tested, czyli jest leciutko tutaj zarysowany, naprawdę leciuteńko tu zarysowany. Tutaj minimalnie, tu i tu minimalnie. To jest najlepszy możliwy field tested. Natomiast najgorszy możliwy field tested wygląda w taki sposób. Czyli tu już jest całe zdarte, tu jest zdarte, tu jest zdarte, tu, tu. Więc tutaj kliknę teraz, to zobaczycie sami, gdzie to było dokładnie tutaj, między tym a tym, a czy w sumie tym jest ogromna różnica. I to i to jest field tested. Jedno jest znacznie gorsze, drugie znacznie lepsze. Jeżeli na przykład skin ma bardzo, bardzo wysoki float, czyli powiem tak szczerze well worn, ten field tested najgorszy, czyli 0,37, to on się praktycznie wcale nie różni od well worn. Są tak samo, nazwę to, brzydkie i ten skin jest po prostu gorszy. Więc jak pójdziecie sobie na rynek, kupicie takiego, bo powiecie, o, field test lepszy od well worna, to możecie trafić na najgorszy możliwy stan i wtedy się nawet nie różni od well worna i jakiś znawca skinów powie, o, ładny skin, szkoda, że Well worn. A wy powiecie, nie, przecież to jest field tested, nie widzisz różnicy? No bo nie widać. A natomiast jak macie bardzo dobry float, tak jak 0,15, to on już wygląda jak najgorszy minimal wear. To już widzicie sami, ta różnica jest naprawdę maluteńka. Jest, ale jest maluteńka. I w takim przypadku akurat możecie grać takim skinem i udawać, że to jest minimal wear. Albo po prostu będzie ładniej wygląda, bo nie będzie zaharatany, nie? No, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne floata. Kolejna rzecz jest taka, że jest coś takiego jak topka floatu. Jak wpiszecie sobie jakiś skin, dam wam przykład M9 Doppler. Lubię ten przykład dawać. Damy sobie zwykłego M9 Dopplera, tego po prostu, Phase 2, damy sobie go. Dam wam przykład, jak różnicę robi float. Float to jest w jakimś stopniu rzadkość i item kolekcjonerski. W przypadku tego noża to taki zwykły nóż jest warty powiedzmy gdzieś te 1600 zł. Tak powiedzmy, że jak macie, nie wiem, taki przeciętny, nie? To jest wart 1600 zł. Ale im wyższy jest float, tym droższy jest. Na przykład numer 1 gdzieś jest koło wartości 10 tysięcy. Czemu? Bo jest najlepszy ze wszystkich M9 Dopplerów Phase 2. Przykładowo, to jest przykład teraz, może być też 15 albo 20 warto, albo też tylko 7 albo 8, ale jest już wielokrotnie lepszy od normalnego. Natomiast drugie miejsce już jest mniej warte, trzecie również i później to już idzie tak w dół, że na przykład ten może być, jak mówię, wart 1600 zł, a na przykład ten, jak mówię, 10 tysięcy, ten na przykład 7, ten 5 i tutaj 3 i tak ta top dziesiątka 3 koła i tu już spada poniżej 2 koła i leci w dół. Zależy to oczywiście od skina, bo są takie wyjątki, gdzie który wam też pokażę, na przykład Fire Serpenta, który on może wypaść tylko i wyłącznie między 0,06 a 0,76, czyli fabrycznie nowy ma szansę, żeby wypaść tylko w wysokości 1%. No to sami widzicie, że czyni go to bardzo, bardzo rzadkim skinem, no bo 1% jest na szansę, żeby go dostać. Przez co Minimal Wear też jest dosyć drogi, bo jest to taki mniej rzadki, najlepsza możliwość, żeby tego skina mieć i widzicie sami, jaka jest różnica cenowo, mimo to, że taki field tested na granicy wygląda już jak taki minimal wear na granicy, nie? Więc są przez to rzadkie skiny, bo po prostu rzadziej dropią. Teraz mam kolejny przykład innego skina, AWP Asiimov. Tego skina nie ma w stanie fabrycznie nowym, ani minimal wear. Najlepsze, co może wypaść, to jest 0,18, czyli field tested, Battle Scarred bądź well worn. I w tym przypadku szansa, że trafią się stan Battle Scarred, będzie coś koło 65%, czy nawet 70%, to będzie koło 9-10% i reszta dopiero będzie field tested. Więc to zależy bardzo mocno od skina i pokażę wam, jaka to jest tak naprawdę różnica między na przykład najgorszym Battle Scarredem i najlepszym.
Zobaczycie zaraz sami, że wszystko jest w jednej kategorii. O, tu się zaczyna. To jest Battle Scarred. Powiecie, dobra, no tu zarysowane, tu zarysowane, już taki jest zużyty troszeczkę ten skin. Ale zobaczcie sobie lufę, jak wygląda w tym stanie i w najgorszym, czyli 1, 0. Oj. No musimy poczekać, aż to poleci dalej. Ten filmik jakiś taki trochę średnio działający jest. Ale zaraz zobaczcie sami, jest Battle Scarred, jak się stan zaczyna pogarszać. Na początku był lekko zepsuty, ale patrzcie, co będzie zaraz. Kliknę tylko zaraz. Stop. Stop. To już jest najgorszy możliwy stan. Widzicie różnicę między czarną totalnie lufą, wszystkim obdrapanym, a czymś takim albo takim? To wszystko jest Battle Scarred, czyli jak pójdziecie sobie na przykład na rynek, chcecie tą AWP kupić, to są one od dobrego do złego stanu. Jak teraz sprawdzić float rate? Jest do tego bardzo wiele możliwości. Jedna jest po prostu zalogować się na jakąkolwiek stronę do wymiany skinów z mojego drugiego odcinka i sobie sprawdzić, jakie macie floaty, a druga jest po prostu też przez rynek Steam zbadać w grze, bądź jak już macie tego skina w waszym ekwipunku, jaki on ma float. I to właśnie zmienia mocno też wartość tego skina, bo jak skin ma bardzo dobry float, to wygląda bardzo dobrze. Jak skin ma bardzo zły float, wygląda bardzo źle. Lecz to również nie jest na przypadku każdego. O, widzicie, teraz ona jest obdrapana, będzie coś około 0,70, nie? 0,69 nawet, więc blisko byłem. Więc już jest taka mocno obdrapana, ale jak sobie na przykład klikniemy na tą poniżej, zaraz się ekran załaduje, poniżej to ona jest o 4 zł na przykład droższa, a ona już ma stan 0,63. Nie jest o wiele lepsza, ale jest troszeczkę na pewno lepsza. Klikniemy sobie teraz w tej kolejności trzeciej, który jest 3 zł znowu droższy i zobaczymy, jaka tutaj będzie po prostu różnica w cenie, w floacie. To jest 0,65. No wszystkie takie dosyć podobne. Czemu? Bo te, które są wyjątkowo dobre, są rzadkie, bo są najlepsze battle scardy albo są najgorsze. Więc ja teraz pokażę ostatnią stronę. Ja podejrzewam, że tutaj na tej ostatniej stronie będzie jeden z najgorszych. Ale to zadziała, bo rynek Steam jest do dupy. Przypominam, że to jest najgorszy, gdzie możecie się tradować. No dobra. Nieważne, ale powiedzmy, że na koniec mogą być po prostu droższe. No i to powiedzmy tak, każdy skin ma swoją zasadę. To jest też bardzo, bardzo ważna rzecz. Są skiny, które mają od 0,00 do 1,0, są skiny, które mają tylko Field Tested, Well Worn, Battle Scarred, jak na przykład też dam, nie wiem, przykład Galila, Chatterboxa, który jest w Field Testedzie bardzo rzadki, bo widzicie, jest tylko od 0,35 do 0,38, więc szansa na to, że on wydropi, jest poniżej 1,5 gdzieś procenta, no bo to w ogóle nie dropi, a tak to cała reszta to jest Battle Scarred i Well Worn. No to w tym przypadku może trochę więcej, tam te 5%, 6%, że wydropi. Dlatego jest po prostu rzadszy, dlatego jest taka cena.
Wygląda tak samo, ale jest 4 razy po prostu droższy, bo jest 10 razy rzadszy, nie? No, a wiecie, że różnica jest naprawdę minimalistyczna. Do tego są jeszcze skiny, które się praktycznie wcale nie zużywają. Dam teraz przykład Empressa, skina, którego sam bardzo lubię i miałem przez długi okres. On, jak sami zobaczycie, on nigdzie nie ma zaharatań. On się po prostu robi ciemniejszy. Zobaczycie, widzicie? To jest fabrycznie nowy. To jest taki najgorszy stan. To jest na przykład field tested, a to jest taki też field tested. Widzicie, że jest po prostu różni się tym, że no powiedzmy tak, najlepszy field tested, czy prawie minimal wear, kontra najgorszy field tested. Jest po prostu trochę ciemniejszy. I w tym przypadku ceny też się mało różnią, a Factory New po prostu, bo jest to takie rzadkie, to jest jakby auto. No możecie kupić auto z salonu, możecie kupić auto używane. No to Factory New po prostu ludzie traktują jak auto z salonu. Nówka po prostu sztuka. Jedna bardzo ważna rzecz, dużo ludzi mówi, że skin się z czasem podczas grania zużywa. To jest nieprawda. Skin się nie zużywa. On dropi raz, w takiej formie jest i w takiej zostaje do samego końca życia, więc to akurat jest głupota, jakby ktoś wam takie coś mówił. Dobra. To teraz wszystko na temat w sumie tych float rate'ów, czyli jak mówiłem, jeszcze raz powtórzę, skin się tworzy, dostaje numerek od możliwego minimum do możliwego maksimum, dostaje ten numerek i ten numerek później się sortuje w daną kategorię. Czyli field tested, minimal wear i tak dalej. I później wszystko od tej jednej do drugiej granicy jest w tym skinie. I niektóre skiny naprawdę robią bardzo dużą różnicę, przez co też wartość się zmienia. To zmianę wartości ja wam pokażę na właśnie droższych skinach, bo im droższy jest skin, tym grubszą różnicę to robi. Bo po prostu zaharatania wtedy się zmieniają. Ja wam dam mój ulubiony przykład. M4A4 Howla. On się bardzo masakrycznie zmienia, zależnie od stanu. Ja wam to teraz pokażę, jak na przykład jest w stanie totalnie fabrycznie nowym. Oj, kurde, czemu ten filmik tak się psuje? No, to jest totalnie fabrycznie nowy. Widzicie, nie ma tutaj zaharatania żadnego. Nie ma tu praktycznie nic, jest tylko tutaj troszeczkę i ogólnie tu też nie. To jest najlepszy Factory New. Ja wam teraz pokażę taki gorszy, mimo wszystko fabrycznie nowy skin. To, tu już jest zaharatane, tu się zaczyna haratanie, tu już jest zaharatane, tu się zaczyna, tu się zaczyna, tu się zaczyna, no po prostu... Sami zobaczyliście, patrzcie, jaka jest różnica. To i to jest fabrycznie nowe, a widzicie, że się zmienia jak niektóre skiny między Battle Scarredem, nie? No, jeszcze raz zadamy 0,6 i damy najlepsze. No jest tragiczna różnica. Tak samo z Minimal Wear. Najlepszy Minimal Wear tu już jest tu porysowany, tu już jest porysowany, tutaj, tutaj. No już jest strasznie gorszy. Ja wam teraz pokażę jeszcze, o. To jest najgorszy Minimal Wear, a to najlepszy. Oj, jeszcze nie, jeszcze nie, tu i tu. No jest masakryczna różnica, przez co im droższy skin, tym większa jest też różnica w cenie. Więc jak mówię, zaraz wam to pokażę na przykładzie Howla, na temat tej strony, na której teraz jestem, mówię, jest odcinek, czyli drugi, sobie go obejrzyjcie. Dam teraz Howla fabrycznie nowego.
Zobaczcie sami, jak sobie dam tutaj filtr. Powiedzmy, że taki zwykły 0,39, 0,54, no zaczynają się wszystkie od 6333 dolarów, ale jak damy sobie już 0,1, 11 tysięcy, 11, 11 i widzicie wszystko tak do 0 tej jedynki jest za cenę 11,5 tysiąca, czyli prawie dwa razy tyle. Czyli to, że ktoś ma Factory New Howla, nie oznacza, że ma Howla za 50 tysięcy albo za te 25 tysięcy, bo float robi taką masakryczną różnicę w cenie. Im rzadsze coś jest. Jeżeli chodzi oczywiście o takie normalne skiny, tak do 100 zł czy coś, to to nie robi dużej różnicy w cenie, ale w wyglądzie. Dam na przykład, nie wiem, dużo ludzi lubi z takich tańszych skinów na przykład, gdzie on tu jest, ten mój fajny kałaszek, kiedyś go też miałem, Elite Build. Gdzie jest Elite Build? Elite Build. O, to jest taki tańszy skin, tak? Skin, który kosztuje powiedzmy te 2 euro, czyli 8 zł. To ludziom mimo wszystko zależy na tym, żeby był w jak najlepszym stanie. Zobaczcie sobie, mówię, ten Minimal Wear i ten tutaj. No to jest jeszcze Field Tested. O, tutaj już jest tu zaharatany, tu już jest zaharatany, tu jest zaharatany, tu już jest coś zaharatane, tutaj, tutaj to zaharatane, tam od tyłu widać to bardziej, tutaj zaharatany już jest znacznie gorszy. Teraz wam pokażę również Minimal Wear. Czy tam jeszcze nie, teraz jest Minimal Wear. Nic nie zaharatane, nic nie zaharatane, nic nie zaharatane, również tu nic, tu nic, tu nic. No i w przypadku właśnie skina za 8 zł możecie już mieć skina, który wygląda na przykład znacznie, znacznie lepiej. Tylko jeżeli chcecie kupić na rynku, musicie się troszeczkę pobawić, bo po prostu musicie poinspektować je i zobaczyć je w grze. Ten ma na przykład 0,10, czyli jest w takiej połowie. Kosztuje, o, już to ktoś kupił, był za 9 zł 6 groszy, ale widzicie, że tego kocha jest bardzo wiele razy za 9 zł 6 groszy. Możecie sobie tak po prostu go sprawdzać. Przepraszam za te problemy z ekranem, niestety AverMedia daje dupę. O, tu mam przykład 0,08, to już jest prawie najlepszy. To już jest, mówię, z tych 7% to już jest w tym drugim, więc to już jest lepszy kałach. Więc lepiej kupić tego od na przykład innego, nie? Dobra, wyjdziemy sobie, to było, jak mówię, tutaj jakieś problemy z obrazem, a w sumie wiem, czemu one są stworzone. Już to zmieniam. A, bo co jest? Co jest grane? Co jest grane? A, bo ja mam tutaj stretched ekran. Dobra, to już wiem, czemu tak jest. No niestety, ja gram zazwyczaj 21:9, bo fajnie się gra, ale no, się zepsuło tutaj. No, tutaj nagrywam dla was w innym tym, w innej rozdzielczości, AverMedia musi się wtedy przerzucić, bo większość z was ma mniej szerokie ekrany. No, więc to w sumie tyle na temat floatów. Jest jeszcze coś takiego jak scratch pattern. Scratch pattern to oznacza coś takiego, że Zarysowania na skinach. Dam wam również jeszcze jeden przykład, bardzo ważny. To znaczy chodzi o to, że z jednej strony im niższy float, tym lepiej wygląda, ale też nie zawsze. Z reguły tak jest, ale jest jeszcze coś jak scratch pattern. Ja teraz dam przykład Karambita Lore, bo ja takiego posiadałem. I te karambity ogólnie mają często taki róg zaharatany. To jest teraz sortowanie według najlepszego floatu. I tutaj zaraz będzie Factory New, fabrycznie nowy karambit. To jest ten. Ja wam go pokażę, jak on wygląda. On, jak widzicie, w tym rogu jest tutaj zarysowany. Tu jest zarysowany, zaharatany tutaj. To jest fabrycznie nowy. Pokażę wam kolejnego fabrycznie nowego. Jest tutaj, to już mocno zaharatany. Sami widzicie, jest mocno zaharatany, tu również. Pokażę wam jeszcze jednego fabrycznego, to ma bardzo ważne znaczenie. Zaharatany, zarysowany. Ale float ma poniżej 0,7, bo są to fabrycznie nowe. I ja wam teraz pokażę, bo zapomniałem to w sumie od razu tutaj przygotować, ale ja wam teraz zaraz pokażę mojego minimal wear, czyli lekko zużytego, który miał najlepszy scratch pattern. Widzicie to? Cleaner corner than 95% factory new. Tak, to jest minimal wear, czyli to jest skin lekkiego zużycia. Mogłoby tutaj to zadziałać na tym Steamie? Czemu tu nic na Steamie nie działa? Czemu ta platforma zarabia miliardy, a jest nierozwinięta? Ale widzicie sami, nie ma zaharatania, nie ma. Po prostu nie istnieje, nie ma zaharatania. Tutaj z przodu jest lekkie, ale jest to minimal wear, lekko zużyty. Czyli ta zasada też nie zawsze się tyczy niektórych skinów, bo po prostu jeszcze oprócz tego dochodzi scratch pattern, czyli pattern zarysowania. Jest 1000 patternów zarysowania, one są randomowo też generowane i w tym przypadku po prostu jeden jest bardziej zarysowany, drugi mniej. I oprócz tego są jeszcze inne patterny, które obgadamy w następnym po prostu odcinku. Ja liczę na to, że wam się ten odcinek podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie proszę kanał, nie zapomnijcie obczaić ostatnie 4 odcinki i obejrzyjcie następne odcinki na temat właśnie patternów, bo one zrobią jeszcze większą, już to już naprawdę bardzo, bardzo grubą różnicę niż same floaty, które już też, jak sami widzicie, mogą tego samego skina o 20 tysięcy złotych powiększyć. Tylko że w przypadku patternów to już nie gadam o 20 tysiącach, czyli tylko na przykład o pół miliona, o milion złotych, jeżeli chodzi na przykład o Kałacha 47 Case Hardened Scar Pattern w StatTraku. Więc <clears throat> zapraszam was na ten odcinek, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że otworzycie na przykład sobie tam przykład motylkowy Doppler, powiecie, wow, fajnie, mam 6 tysięcy złotych, super fajnie, a tak naprawdę jest warty 100 tysięcy złotych i ktoś od was go odkupi za 7 tysięcy, będziecie szczęśliwi, że jeszcze zarobiliście tysiaka, a tydzień później on go sprzeda za 100 tysięcy, zakupi nowe auto, a wy nowy rower. Oglądajcie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo.